Byliśmy świadkami teraz urwania zderzaka.
Takiego mini zderzaka, ale...
Sądzimy, że jedzie.
Ale nie do końca.
Po długim oczekiwaniu. Sądzimy, że idzie pełnym
Takie mamy fanfary?
skupieniem, chociaż poczekaj.
Nie, to nie on.
Nie, to nie on.
No,
Znowu nie jest on. Może to już. Ale to nie jest jeszcze już. Więc
Patrz, weź nagraj.
chyba. A teraz się doczekaliśmy.
Chyba teraz jedzie. Już 40 załóg.
Poczekaj, poczekaj.
To znów nie on.
Chyba on.
Nie, no nie słyszysz Subaru?
On? No nie, to nie Subaru, słuchajcie. Kurwa, znowu to nie on. A, Subaru, ale to nie on.
Mówiłem, że to jest Wisłocki.
O!
Wow!
Bożyk, nie skacz! Sądzimy, że jedzie.
Ale nie do końca.
Po długim oczekiwaniu. Sądzimy, że idzie pełnym
Takie mamy fanfary?
skupieniem, chociaż poczekaj.
Nie, to nie on.
Nie, to nie on.
No,
Znowu nie jest on. Może to już. Ale to nie jest jeszcze już. Więc
Patrz, weź nagraj.
nie. Słuchajcie, nie wiemy, kto jedzie.
Ale może on.
Ale może on.
To on.
To on. It's him.
Subaru KCH.
Zobaczmy. Zobaczmy. Zobaczmy, czy to on.
Nie, to jest jakaś ten.
Pełnym złem. Oj, to nie ty.
Dol.
Nie, za mocno.
O Jezus.
O Jezus. O matko.
To teraz on.
Oho. Słyszymy go w oddali. Jak pracuje jego zawór pustowy. <laughs> I panewki, <laughs> które niedługo się skończą. <laughs> Zaraz, słuchajcie. Tak.
Czekaj, to będziemy machać. Żeby nie było, że nie machamy.
Machaj mu. Machaj mu. Żeby potem nie było, że nie machaliśmy. Ja ciekawe, czy on tu dojedzie. To trzeba, wiesz.
Dojedzie.
Ciekawe, czy odejmie. Weź to, weź mnie to zabierz.
Kimbam, no.
Gimbaj, czekaj, jedzie. Jedzie pełnym skupieniem, pełnym kajabem.
Wow!
Kajab przyjął. Jeszcze raz. I powtórka. No.
I tam, tam.
No. Złożył się z kiwki. I poszedł do góry.
Ja!
Pięknie to zrobił.
A masz jakieś oklaski?
Oklaski. Brawo. O, czekaj, bo tam zwolnił. Nie. Dobra.
Gdzie?